Cześć wszystkim, ja mam na imię Agnieszka, jestem alkoholiczką. I to powiem, to może zacznę trochę od tego pierwszego kroku, bo on też będzie związany trochę z moją historią. Ja mam na imię Agnieszka, jestem alkoholiczką i tak, ja jestem też matką, jestem pracownikiem, jestem wnuczką, jestem partnerką, ale przede wszystkim jestem alkoholiczką. I jeżeli ja po prostu o tym zapomnę i skupię się na, nie wiem, na budowaniu, na, nie wiem, na zarabianiu pieniędzy, na pracy, na tym, żeby odbudowywać swój związek na przykład i coś innego będzie dla mnie na pierwszym miejscu, no to wtedy ja, jak polegnę jako alkoholiczka, no to wtedy w tych pozostałych dziedzinach po prostu też już leżę na łopatki. I nie wiem, jak to się dzieje, ale okazuje się, że jeżeli te sugestie jakby wykonuję, powiem później jakby co robię, czyli no nie wiem, robię przynajmniej 2 meetingi w tygodniu, bądź stacjonarne plus jakiś meeting online, czytam poranne sugestie, rozmawiam, staram się minimum 2 telefony z alkoholiczkami jakby wykonać i w ramach sugestii rozmawiać, szukać też jakby nowych dziewczyn, które są na początku i dzielić się tym moim doświadczeniem. No i nie wiem, jak to się dzieje, ale jeżeli ja wykonuję te rzeczy, to okazuje się, że w pozostałych strefach jakby mojego życia całkiem sensownie się układa i to układa, powiem w cudzysłowie, bo jak ktoś się mnie pyta, jak się czuję, to generalnie mówię, że wprost proporcjonalnie do robienia sugestii. Powiem może krótko o sobie. Słuchajcie, mam 41 lat. No i słuchajcie, jestem trochę, powiem też o tym, że jestem trochę poddenerwowana, bo ja nie widzę was, wy nie widzicie mnie i już w tym, co ja mówię, nie ma w ogóle Boga i siły wyższej, bo ja sobie myślę, jak tutaj ich skupić na tym, żeby oni mnie słuchali, nie? Czyli już jakby poległam na dzień dobry, bo skupiam się na tym, jak zostanę odebrana, a nie myślę o tym, że to, co powiem, może komuś się po prostu przydać. I słuchajcie, mam 41 lat, w tej chwili moja abstynencja to jest, znaczy 3 czerwca minęło mi 2 lata. Mówię abstynencja, bo dzielę jakby dla mnie trzeźwość i abstynencja to są dwie różne rzeczy, bo wiele razy przekonałam się o tym, że nie przyjmując substancji zmieniających świadomość, potrafię się po prostu zachowywać jak pod wpływem różnych rzeczy. I tak krótko właśnie o kroku pierwszym. Krok pierwszy, przyznaliśmy, że jesteśmy bezsilni wobec alkoholu i to ta jego pierwsza część. Ja, słuchajcie, moją pierwszy raz jakby to, że moje picie nie jest normalne i coś jest z nim nie tak, już zauważyłam wiele lat temu. Ja byłam 14 lat temu na terapii leczenia uzależnień, wtedy trafiłam też na pierwszy swój meeting. Ja mieszkam w Warszawie.
I generalnie wtedy jeszcze u nas nie było tego rozwiązania na Wielkiej Księdze w takiej formie, w jakiej jakby jest teraz. I słuchajcie, tak się stało, że po tej terapii, chodząc na te meetingi, nie piłam trochę ponad 3 lata. No, utrzymywałam abstynencję bez wątpienia, ale po prostu, znaczy moja historia jest taka, że po 1,5 roku abstynencji w momencie, kiedy zwolnili mnie z pracy, czyli straciłam moje poczucie bezpieczeństwa, tam jakieś finansowe, no to słuchajcie, miałam myśli samobójcze, już wtedy nie myślałam o tym, żeby się napić, tylko po prostu, żeby sobie odebrać życie i mówię, w drugim roku abstynencji wylądowałam w szpitalu psychiatrycznym, bo bałam się tego, co po prostu mogę sobie zrobić, nie? Więc to ja wiele razy, wiele razy i później, słuchajcie, po tych 3 latach gdzieś tam kiedyś, ja odeszłam od AA, zajęłam się swoją działalnością gospodarczą i poznałam chłopa i to było takie po prostu dla mnie ważne. No i to jest jakby z tego staram się wyciągnąć wniosek, że jeżeli ja po prostu postawię inne rzeczy na pierwszym miejscu i odejdę od wspólnoty, to ja polegnę. No i słuchajcie, już tam nie będę się rozdrabniać, ja wróciłam do picia na ponad 5 lat. Jak miałam lat 27, alkoholizm jest chorobą postępującą, przekonałam się o tym, bo jak pierwszy raz podejmowałam próbę niepicia i wiele rzeczy, które słyszałam, to tego nie doświadczyłam, tego nie doświadczyłam, tego nie doświadczyłam. No później już wielu tych rzeczy doświadczyłam i w pewnym momencie mojego picia sukcesem było dla mnie to, jak się nie posikałam w łóżko, nie? Więc no te standardy bardzo, bardzo zostają później, się to po prostu wszystko zmienia. Moja historia jest taka, że 4 lata temu, ponad 4 lata temu, już po kolejnym jakimś po prostu moim piciu wróciłam, znaczy zaczęłam szukać kontaktu do ludzi ze wspólnoty, bo miałam te numery i słuchajcie, gdzieś tam spotkałam się z dziewczyną, która mi powiedziała z uśmiechem na ustach, mówi: Aga, teraz to my mamy rozwiązanie, nie? Ja patrzę się na nią po kilku dniach picia, po prostu roztrzęsiona już z chęcią zamknięcia się gdzieś na jakiejś terapii zamkniętej, że już po prostu nie dam sobie rady, bo mówię, doszłam do takiego etapu, gdzie rano wylewałam alkohol, a za godzinę szłam do sklepu po prostu, żeby kupić. I myślę sobie, Matko Boska, o czym ona do mnie mówi, nie? No i słuchajcie, zaczęłam chodzić na meetingi, poprosiłam tą dziewczynę o program, no i ona mi mówiła o tym rozwiązaniu. Mówiła coś o jakimś Bogu, czyli tutaj i To też jest jakby wiąże się z tym pierwszym krokiem, a dla mnie to w ogóle była jakaś tam czarna magia, nie? Ale ja patrzyłam na nią i słuchajcie, znałam ją z tych moich poprzednich lat we wspólnocie i ja popatrzyłam, że ona ma takiego coś innego w oczach, jakiś taki spokój, jakąś taką radość, a wcześniej przez wiele lat też taka była dość, dość zamknięta w sobie, nie? No i ja, słuchajcie, zaczęłam robić ten program, tak jak ja to rozumiałam, czyli ona mi powiedziała, że mam chodzić na określoną ilość meetingów, że mam dzwonić, że będziemy później czytały tą książkę i że ja będę musiała po prostu później też zrobić pewne rzeczy, czyli tutaj to będzie mi się łączyło zaraz z pierwszym krokiem, czyli te pierwsze miesiące to jest jakby no bardzo łatwo, bo to sponsor czyta, ja sobie słucham, coś sobie zakreślam i tak naprawdę w ogóle nie miałam zielonego, znaczy nie wiedziałam, po co te czytania miały być, to były. Ja w momencie, kiedy ten czas jakby następował, to ja tylko czekałam, kiedy ta godzina zleci. I słuchajcie, ja miałam gorliwą chęć zaprzestania picia mniej więcej przez 3-4 tygodnie, bo w momencie, kiedy mi trochę ja się trochę lepiej poczułam jakby fizycznie, plus te moje w domu troszkę się wyciszyło, no to ja już przestawałam jakby te sugestie robić i ja miałam wtedy właśnie bardzo ważne rzeczy, bo ja musiałam pracować, bo ja musiałam dbać o mój związek, bo tutaj jeszcze chciałam jakoś mojej córce nadskakiwać i po prostu coś zrobić, żeby chciała ze mną rozmawiać. Moja historia jest taka, że 3 razy robiłam podejście do programu i ja mówiłam, że to na mnie nie działa. W tej chwili wiem, że to nie działało, znaczy to nie działało na mnie w momencie, kiedy ja to robiłam po swojemu. Nie wiem, stał się cud, słuchajcie, 3 czerwca 2022 roku poprosiłam dziewczynę o program, dziewczynę, której nie widziałam nigdy na oczy, wzięłam jej numer telefonu z jakiegoś tam meetingu online z tablicy i poprosiłam ją o ten program i słuchajcie, nie wiem, co się zadziało, ale ja wtedy już po prostu robiłam tak, jak ona mi powiedziała. I też nie mogę powiedzieć, że ja to robiłam na 100%, ale no w porównaniu do tego, co wcześniej, to już powiedzmy na 85 może. I powiem tak, ja mówię tylko i wyłącznie jakby o tym, co ja na ten temat myślę i to jest moje doświadczenie, że programu 12 kroków nie da się zrobić. Program 12 kroków to jest coś, to jest dla mnie, Agnieszki, narzędzie do tego, żebym ja pierwsza rzecz utrzymywała abstynencję, bo ja jestem takim przykładem, gdzie ja bez tego rozwiązania nie byłam w stanie utrzymać abstynencji dłużej niż 2-3 miesiące, czyli narzędziem dla mnie do utrzymywania abstynencji, ale też narzędziem dla mnie do tego, żebym ja nie miała wiecznego poczucia nieszczęścia, żebym ja wiecznie nie była niezadowolona i żeby tym moim bliskim i nawet też dalszym, bo chociażby osobom napotykanym, czy w pracy, czy czasami zupełnie przypadkiem, nie wiem, w komunikacji miejskiej, na drodze, w samochodzie, czy komukolwiek, żebym ja po prostu była do zniesienia, bo no i tutaj właśnie ten, znaczy piąty krok bardzo mocno mi się, ja może go przeczytam, wyznaliśmy Bogu, sobie i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów, jak tutaj przed tym naszym spotkaniem wzięłam 12 kroków i 12 tradycji, żeby sobie jakby przypomnieć też i troszkę poczytać o tym kroku, to jak jest ta dłuższa wersja kroku piątego właśnie w 12 na 12, to tam jest też wyraźnie napisane, że to chodzi jakby o te moje wady charakteru, nie? I ja na pierwszej stronie w Wielkiej Księdze mam napisane choroba ludzkiego ego. Ja w tabeli trzeciego kroku miałam podane, znaczy miałam jakby trzy wady: egoizm, egocentryzm i samowolę, nie? I ja, słuchajcie, miałam przekonanie, no ja w ogóle generalnie to ja piłam, bo ja byłam nieszczęśliwa. No ja byłam nieszczęśliwa, bo ja miałam przecież do tego prawo. Moja mama zmarła, jak ja miałam 6 lat, tata umarł, jak miał 19. I w ogóle to wszyscy to w życiu po prostu mają jakoś tak łatwiej, im to wszystko tak po prostu jakoś przychodzi, a ja to mam tak strasznie trudno i mi jest po prostu no zawsze, zawsze po prostu pod wiatr, nie? To, co dał mi program 12 kroków, ja żyłam wiele lat w ogromnym poczuciu krzywdy. Słuchajcie, ja teraz tego poczucia krzywdy nie mam. Czasem mi wjeżdża jakieś tam niezadowolenie, ale to jest po prostu coś niesamowitego, jak ja czułam się kiedyś i czuję się teraz. Jeżeli chodzi o moje doświadczenie z robieniem czwartego i piątego kroku, to są jakby dwa etapy. W momencie, kiedy go robiłam z moją sponsorką i ona mi powiedziała, że ja mam rozpisać te moje wady charakteru, nie? Znaczy mam rozpisać te urazy i ona powiedziała tylko krótko.
No jak to krótko? Przecież to ja mogę o tym, co mi ludzie porobili, to ja mogę po prostu godzinami opowiadać i w tym błocie po prostu się paplać. Teraz już wiem z perspektywy czasu, że mi jest to po prostu potrzebne, że ja to nakręcam, bo to jest ta moja chora część, bo ja potrzebuję po prostu tego bagna, bo ja w tym bagnie żyłam całe życie, to jest coś, co ja znam. Poza tym to moje poczucie nieszczęścia napędza jakby moją chorobę i szukam wtedy tej ulgi, nie? I słuchajcie, jak z tą moją sponsorką rozpisałam jak rozpisałam te moje urazy i później się okazało, że to wcale nie chodzi o te urazy, tylko z tych uraz to jest po coś, że ja mam zobaczyć te moje wady charakteru. To ja w momencie, kiedy je wyznawałam jakby pierwszy raz wtedy podczas tego czytania, to ja to po prostu zrobiłam, bo no jakby z tej rozmowy wyszło, ona tak to pokierowała, że to rzeczywiście są te moje wady. I ja jakby przyjęłam to do wiadomości, bo ja miałam do niej, ja jej słuchałam, nie zawsze się z nią zgadzałam, często byłam na nią zła, ale prawda była taka, że tam 4 czy 5 miesięcy zachowywałam abstynencję i to był jeden z najdłuższych okresów tam moich w przeciągu kilku lat, więc no myślałam, coś ta baba w sobie ma, no to ja będę robić tak, jak ona mi mówi. I tak naprawdę o to, o co chodzi w czwartym kroku, to mam wrażenie, że tak naprawdę dotarło do mnie i ja to poczułam po prostu w środku, bo ja to robiłam na głowę. To poczułam w momencie, kiedy i jakby sama z drugą alkoholiczką robiłyśmy ten program, jakby przeprowadzałam ją i dzieliłam się moim doświadczeniem, bo dopiero wtedy jakby namacalnie poczułam o co w tym chodzi. I no i właśnie, żebym ja, ten piąty krok, żebym ja mogła cokolwiek komuś powiedzieć, to ja w ogóle muszę sobie zdawać z tego sprawę. A ja, Agnieszka, całe życie mam wrażenie, że momentami, że po prostu żyłam w Matrixie. Ja nie mogę, dlaczego potrzebuję drugiego człowieka? Mam taką historię, słuchajcie, jest takie duże centrum handlowe w Warszawie, pojechałam, zaparkowałam samochód, no już mając tam, nie wiem, no dwa lata abstynencji od substancji zmieniających świadomość. Pojechałam zaparkować samochód, znaczy pojechałam tam na zakupy, zaparkowałam samochód, skończyłam te zakupy, idę sobie na -1, nie? Bo moja głowa mówi, że ja mam ten samochód na -1.
I okazuje się, szukam tego samochodu, nie ma. Mój rozsądek mówi, Agnieszka, idź na -2. Nie, na -1. Słuchajcie, zajęło mi to, nie wiem, może 4, może 5 minut, zanim poszłam na ten -2 i samochód ten stał. Czyli ja sama, ja i moja głowa, to jest po prostu dramat. Więc ja bardzo często potrzebuję, bo ja potrzebuję drugiego człowieka, żeby w ogóle sobie uświadomić i czasem, żeby ktoś mnie po prostu palnął w łeb i powiedział, i czasem też mi pokazał palcem, że to moje myślenie jest w ogóle no, nieadekwatne do sytuacji. I ja powiem jeszcze jakby taki też konkretny przykład. Co do kroków, czyli tego piątego kroku, o co dla mnie w nim chodzi. Moja sponsorka, jak już tam zrobiłyśmy ten siódmy i ósmy krok, przeczytałyśmy to wszystko, powiedziała mi, mówi, słuchaj Agnieszka, teraz masz takie narzędzie, bo kroki to są do robienia i kroki to są na życie i masz takie narzędzie, że jak cokolwiek się dzieje i jest sytuacja, na którą nie masz zgody, to masz po prostu robić na nią kroki, nie? No i ja tam cały czas do niej dzwoniłam, różne rzeczy się działy i jej tam opowiadałam o tych nieszczęściach moich życiowych i ona się mnie pytała, a robisz kroki na tą sytuację? Ja jej mówiłam, tak, tak robię. Tak sobie robiłam trochę w myślach. Ona mówi, Agnieszka, usiądź i to rozpisz dokładnie. I może powiem po prostu o czym jakby jest mowa. Czyli jest jakaś tam sytuacja, nie? I ja przyznaję, pierwszy krok robię, że jestem bezsilna wobec tej sytuacji. Drugi krok, uwierzyłam, że jest siła większa ode mnie samej, która może przywrócić mi zdrowy rozsądek. Czyli ja się zatrzymuję i wiem, że ta sytuacja, która się dzieje, to nie jest żaden dramat. Rąk, nóg mi nie urwało, czyli po prostu moim naturalnym odruchem jest, nie wiem, panika i histeria, a ja mam po prostu się zatrzymać. Trzeci krok, podjęłam decyzję, aby powierzyć moją wolę i moje życie opiece Boga, tak jak go rozumiałam, nie? Czyli to już jakby ta sytuacja to w ogóle nie jest moja sprawa i ja mam po prostu to zostawić. I czwarty krok, zrobiłam wnikliwą i odważną osobistą inwenturę moralną, czyli z jakiego powodu w ogóle ta sytuacja mnie irytuje i dlaczego ona jest dla mnie tak krzywdząca. No i generalnie w 100% ona jest krzywdząca dla mnie dlatego, że to nie jest po mojemu, czyli to jest po prostu znowu pierwszy krok i samowola. No albo chodzi po prostu na przykład też o moje poczucie bycia niewystarczającą, nie? I wtedy, jak ja sobie to uświadamiam, gdzieś tam mi świta, z czego to wynika i wtedy mi po prostu spada jakby taki kamyczek, wypada mi kamyk z plecaka ciężkiego i wtedy mam ten piąty krok, wyznałam, czyli Uświadamiam to sobie, mówię Bogu, Boże, Panie Boże, czyli ja jestem zła na tą sytuację dlatego i dlatego, nie? Bo to nie jest po prostu po mojemu, bo ja znowu biorę jakby kierownicę w rękę i życie tutaj mnie traktuje z nienależytym szacunkiem, nie? Ale i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów. Czyli z czego po prostu jakby to wynika. Powiem wam tak, mam takie doświadczenie, że babcia mnie wychowywała, babcia, moja mama zmarła, jak miałam 6 lat, moja babcia w październiku minie 3 lata, jak zachorowała na demencję. I ja dość mocno jakby uczestniczę w jej opiece. I powiem wam jedną rzecz, przez pierwszy rok jej choroby ja praktycznie na każdym meetingu płakałam i mówiłam, jaka jestem, no jakie to jest straszne i jak ta po prostu ta moja babcia jest chora i jakie to jest okropne, nie? I kiedyś po meetingu, też warto jakby mówić o takich rzeczach, bo podszedł do mnie mężczyzna i zaczął mówić o swoim doświadczeniu i mówi, no i z czego tak naprawdę wynika ten twój ból, nie? I ja, słuchajcie, uświadomiłam to moje poczucie nieszczęścia związane z tą jej chorobą. I ja sobie wtedy uświadomiłam właśnie, że to wcale nie chodzi o moją babcię, tylko znowu chodzi o mnie. Moja babcia mnie zostawia, czyli ktoś, dla kogo ja byłam jeszcze tą małą dziewczynką, to moje poczucie bezpieczeństwa takie, nie? Ja bym wolała iść do mojej babci i zjeść pierogi czy naleśniki, które ona zrobi, a nie chodzić i zmieniać jej pampersy. I słuchajcie, powiem wam, że jak ja sobie to uświadomiłam, rozpisałam to sobie, później powiedziałam o tym na meetingu, czyli jest to dla mnie właśnie ten fragment, powiedziałam sobie, czyli też powiedziałam Bogu, nie? Porozmawiałam sobie z Nim i doszłam do tego, czyli to jest ta pierwsza część piątego kroku, a później drugiemu człowiekowi istotę moich błędów, nie? Ta moja histeria, te moje płacze, ta moja rozpacz nad tą chorobą. I jak ja na przykład powiedziałam o tym szczerze na meetingu, słuchajcie, mi to zeszło. Później powiedziałam to w kilku, dziękuję bardzo serdecznie tym dziewczynom, które mają do mnie cierpliwość. I jak to zaczęłam rozmawiać o tym z innymi alkoholiczkami, zaczęłam się tym dzielić, to słuchajcie, sprawa wygląda, ja czasami jest mi smutno i czasem łza mi poleci ze względu na to, że moja babcia po prostu odchodzi, nie? Ale nie ma tej histerii i nie ma tego użalania się nad sobą, bo użalanie się nad sobą to też jest ta forma tego egoizmu, bo ja siedzę w swojej głowie i tylko po prostu jakby myślę o sobie. I nie wiem, czy, bo chyba skończył mi się 25 minut, też nie chciałabym jakby tutaj przeciągać. Więc jakbyście mieli jakieś pytania, to jak najbardziej jestem i dziękuję bardzo. A, to jeżeli mogę jeszcze, coś mi się przypomniało.
Tak, bo słuchajcie, a właśnie też a propos tego powiedzieć drugiemu człowiekowi, nie? Dla mnie, ja byłam zawsze mistrzem oceniania innych, bo ja wiedziałam, jak inni powinni postępować, ja widziałam te wady charakteru jakby w innych, bo oni, co oni powinni robić, nie? Teraz uczę się tego, że jakby mam zmieniać siebie, ale kontakt z drugim alkoholikiem to jest moje lustro bardzo często. I to też ja uważam, że bardzo łatwo jest mi oceniać zachowania moich koleżanek ze wspólnoty, nie? I tych bliższych, i tych dalszych, jak powinny, co powinny, jak powinny reagować. Ale w 99% tych zachowań ja po prostu jakby widzę siebie, nie? Więc ten drugi człowiek po prostu do trzeźwienia jest mi niezbędny. Chciałabym powiedzieć o sobie, że program 12 kroków sprawił, że jestem fantastyczną, cudowną osobą, która po prostu całkowicie jestem wolna od tych moich wad, ale właśnie nie jestem, bo każdego dnia się z tym borykam. Przykład, słuchajcie, z wczoraj pojechałam sobie zrobić paznokcie i wymyśliłam, że pani powinna zrobić mi te paznokcie jednocześnie ręce i nogi, nie? Znaczy to nie jest głupota, tylko chodzi jakby o ten mój sposób myślenia, który ja miałam wiele lat, że ona mi powinna zrobić to w tym samym czasie, bo były akurat dwie. I ona mi powiedziała, że nie. Słuchajcie, mnie zalało takie gorąco w środku. Ja w pewnym momencie taka byłam nieprzyjemna dla tych dziewczyn. Dlaczego byłam nieprzyjemna? Bo mała dziewczynka nie dostała tego, co chce. I to jest jakby prawda o mnie i do tego jest mi potrzebny cały czas ten czwarty i piąty krok, żebym ja się na bieżąco, bo to też tego się po prostu nie da zrobić, żebym ja się na bieżąco w wielu sytuacjach po prostu zatrzymywała. I później jest jakby, są kolejne kroki, że ja mogę też to po prostu jakby oddawać, nie? Bo ja kiedyś żyłam w ogromnym, ja albo było na zasadzie, że ja jestem cudowna i wspaniała, albo że już właśnie najgorsza, ale najgorsza w takim tym, tylko i wyłącznie, najgorsza już taka bezużyteczna, siedząca w tym swoim poczuciu nieszczęścia, nie? A ja mam po prostu, no Bóg mnie stworzył taką, jaką jestem, ale daje mi też narzędzia do tego, żebym ja nad sobą pracowała. I ja bardzo jestem jakby wdzięczna za ten program, mam wrażenie, że on mi po prostu życie ratuje, bo ja albo bym piła, albo gdzieś byłabym w psychiatryku po prostu i pewnie, no i to życie i dla mnie, i dla moich bliskich byłoby dramatem. Bardzo dziękuję.